Tanke może nie jest jakąś super fajnie brzmiącą nazwą, więc może w Polsce nie będzie miało dużego marketingu. Natomiast patrzcie, jakie zagryweczki firma sobie stosuje. Mamy tutaj tak, datę rozpoczęcia działalności. Jest z nami od dwa tysiące trzynastego roku. No ja nie wiem, ja nie widziałem bynajmniej. No i coś, co mocno przykuło moją uwagę. Low Carbon Lifestyle. No to jeśli Low Carbon Lifestyle, no to pewnie zobaczymy jakieś ekoklimaty. Oczywiście mamy drzewko. More Green. Dobra, jeżeli widzieliście może taką produkcję na Netflixie, którą serdecznie polecam, nazywa się Kup Teraz, to na pewno szybko dojdziecie do wniosku, że to oczywiście bzdura na resorach, no bo <laughs> Chińczycy i low carbon to chyba raczej nie idzie w parze. Natomiast piasty wyglądają całkiem przyjemnie. Dobra, model piasty jest T H czterysta dziewięćdziesiąt. Przednia piasta jak się prezentuje już widzimy. Mamy tutaj sobie mapkę świata, mamy drzewko, jakieś bzdurki, tam wiadomo, że Chińczycy wymyślają, aby napisy po prostu były i prezentowało się to troszeczkę bardziej rasowo. Piasta tylna, moi drodzy, wygląda następująco. Póki co na pierwszy rzut oka poprawność jest. Jeżeli chodzi o grafiki, no to mamy dokładnie to samo. Bębenek H G z pierścieniem, czyli tutaj mamy dosyć pojemny ten bębenek, dwunastobiegowy. No i sprawdźmy sobie najistotniejsze, no bo czy inaczej, dla mnie to nieistotne, natomiast wielu użytkowników bardzo mocno czeka na opinię odnośnie głośności tych piast. Pamiętam, że piasty kolegi Maćka, piasty Nanlio, te, które w ogóle nie były felerne, bo nasze, jeżeli pamiętacie z poprzedniego odcinka o piastach, były felerne na dzień dobry, to piasty Maćka były masakrycznie głośne. No i tutaj, tutaj będzie też głośno. Będzie głośno, bo to już słychać na sucho. To jak jeszcze wpadnie do tego komplet szprych, obręcz, to będzie akustyka dosyć gruba. Oczywiście przed rozbiórką tych piast, do której zaraz sobie przejdziemy, warto nadmienić, że są to oczywiście piasty typu boost, czyli piętnaście razy sto dziesięć oraz dwanaście razy sto czterdzieści osiem. Taki standardzik nowoczesny. Dobra, żeby nie zamulać z rozbiórką tej piasty, ja wykonałem sobie rozbiórkę poza kadrem. Mamy w związku z tym piastę już zupełnie rozebraną. Zaczniemy sobie od tego, że ta piasta jest zbudowana troszeczkę inaczej niż przykładowo taka piasta A R C, która też pochodzi z Chin. Mianowicie, tutaj będziemy mieli ośkę z rantem, który będzie nam, z rantami dwoma, które będą nam ograniczały po prostu łożyska. Jeżeli pamiętacie A R C, no to A R C miało taki fajny system z tulejką, która była w środku. To była tulejka rozporowa dla łożysk, która była o wewnętrznej średnicy takiej samej dokładnie jak mamy tutaj wewnętrzną średnicę łożyska.
I ona nam zawsze pilnowała, żeby te łożyska się zwyczajnie po prostu ze sobą nie zeszły gdzieś w korpusie piasty, żeby nie były miażdżone przez oś dociskową, czyli tą, którą zna użytkownik, którą dopina sobie koło. My sobie to rozebraliśmy oczywiście przy użyciu odpowiednich narzędzi. Tutaj mamy wybijak do osi już specjalnie przygotowany, młotek bezodrzutowy, e, także nie było tutaj jakiejś e, mocno kowalskiej roboty. Natomiast trzeba też zaznaczyć, że te łożyska razem z tą ośką wyszły mm, z troszeczkę większym oporem niż w przypadku piast Nanlio, które również widzieliście na kanale. No tam był taki niefajny przypadek, że piasta, a dokładnie korpus piasty był źle zwymiarowany i średnica gniazda była większa niż zewnętrzna średnica łożyska. I tam po prostu te łożyska sobie luzem latały. Chińczyk y, zrobił to w ten sposób, jeżeli pamiętacie filmik, y, wrzucił tam po prostu jakiś fragment folii aluminiowej, która y, zwyczajnie zredukowała nam tą y, średnicę. No to takie niemiłe doświadczenie, bo wiadomo, że to jest zwyczajnie, jak tutaj już y, parę razy gdzieś tam słowo padło, no druciarskie. Tutaj tego problemu nie ma, ten problem tutaj nie występuje, łożyska siedzą ciasno, nie ma żadnych oznak e, kombinowania ani z jednej, ani z drugiej strony, także problemu tego samego co w Nanlio, a trzeba pamiętać, że to są powiedzmy piasty e, z tego samego poziomu cenowego, z tego samego levelu, no i e, zwyczajnie no, można byłoby się spodziewać czegoś podobnego, tutaj takiego zjawiska po prostu e, nie ma. Jeżeli chodzi o same łożyska, e, to jest ważna informacja. To mamy tutaj łożyska sześć dziewięć zero trzy dwa R S. To jest łożysko standardowe, ja już sobie pozwoliłem sprawdzić w necie. Te łożyska są dostępne właściwie od mniej więcej, zaokrąglając kwoty pięciu złotych, przez łożyska S K F czterdzieści, czterdzieści kilka złotych po pięćdziesiąt kilka złotych, no to powiedzmy gdzieś tam pięćdziesiąt i sześćdziesiąt, przy czym sześćdziesiąt kończymy na łożyskach D T Swiss, w związku z czym no, mamy tutaj co wstawiać i nie będzie problemu takiego, że dostępność będzie nijaka. Sam bębenek <clears throat> jest tutaj skonstruowany w sposób następujący. Ja sobie ten dystansik odłożę. Przyjrzyjmy się najpierw uszczelnieniu. Mamy tutaj gumkę dosyć dużą, ale miękką, no i oczywiście klasyk na sucho złożoną. Warto sobie to odizolować jakimś dobrym smarem. Mamy tą blaszkę, która ładnie nam trzyma w ryzach zapadki, żeby nam zwyczajnie nie wyskoczyły. Blaszka jest nacięta, więc tak naprawdę można powiedzieć z takim tworem typu zegar. Są takie malutkie zameczki tutaj, ja zaraz pokażę. W tym miejscu ten zegar sobie znajduje oparcie i się zakleszcza. Mamy sześć zapadek, podobnie jak w przypadku piast A R C, podobnie jak w przypadku piasty Nanlio. Każda z zapadek będzie miała trzy ząbki, więc ta gęstość, jeżeli chodzi o jazgot, jest po prostu e, duża. No, nasza piasta jest szczególnie głośna, jest to wynikiem tego, że po prostu e, no, jest sucho. Bieżnia jest sucha, zapadki są suche, więc dzwoni jak wściekła. Przejdźmy sobie do łożysk, bo to jest taki temat, który tutaj no niestety będzie pierwszym minusem, ponieważ mamy tutaj łożysko sygnowane numerkami jeden sześć dwa pięć siedem dwa R S. No i niestety to łożysko jest łożyskiem już niestandardowym i możecie szukać takich Łożysk no jedynie gdzieś tam na Amazonie, możecie szukać na, przede wszystkim na AliExpress, bo to są takie typowo chińskie łożyska. Z tego co widziałem, ostatnia dostępność wskazywała na kwotę dwudziestu złotych. Nawet nie wiem, czy to było za sztukę, czy za parę, natomiast to też nie jest coś, co urywa głowę i można sobie takie łożyska wymienić. Oczywiście, jeżeli macie w swoim mieście jakiś taki lokalny punkt dystrybucji łożysk, no my mamy akurat w Olsztynie Albeco i tam zawsze szukamy takich łożysk, no to można też pewnie, jak się domyślam, zamówić tego typu łożyska, na pewno gdzieś na magazynach są, no ale na pewno też nie będą tam tanie, ponieważ takie łożyska to jest duża nisza, firmy tego nie trzymają raczej na magazynach, jeżeli są, no to w znikomych ilościach, w cenach takich zupełnie uśrednionych, czyli pewnie dostaniecie jakościowo łożysko za pięć złotych, ale nie można się spodziewać, że będzie to nie wiadomo co. Dobra, mamy to omówione, oczywiście bębenek to jest H G, w zestawie macie też pierścień pod kasetę. Tego typu pierścienie jakby odpowiednio odsadzają tą kasetę tak, żeby nastąpił odpowiedni docisk. No i najczęściej one też, ja tutaj nie mam co prawda miarki przy sobie, ja muszę szybko nagrać to wideo, więc od razu podpowiem, że tego typu pierścienie, gdy sobie występują, to przeważnie też sugerują, że długość całego tego bębenka jest o tyle fajna, że można tu posadzić powiedzmy dwunastorzędową kasetę SRAMa N X i to też nam się ładnie zapnie, oczywiście w, mając w pamięci to, że ten ostatni bieg w N X-ie no musi też gdzieś się podeprzeć, tutaj nie powinno być z tym problemu. Gwoli ścisłości piasta przednia, no tutaj nie zarejestrowałem przez dzisiejsze gapiostwo, po prostu nie zauważyłem, że się nie nagrywa, nie, nie zarejestrowałem rozbiórki. Natomiast jeżeli chodzi o łożyska, to tutaj łożyska już są w pełni standardowe, to jest sześć osiem zero cztery, czyli to samo łożysko, które jest w Dartmoorze Real. No, łożysko, które też można kupić tak naprawdę od pięciu złotych po jakieś tam czterdzieści z groszem. Nie będzie tu żadnego problemu z dostępnością.